Bo siedzieć 4 lata i brać pieniądze za nic nie robienie i za mówienie, a PiS zły, a Platforma zła, to nie jest trochę w moim stylu.
Nie można nikogo porównywać do Chihuahua, a tym bardziej skamlącej.
Putin jest wrogiem ludzkości. Tusk to nie jest idealny partner, natomiast to jest partner, z którym można umówić się na rzeczy i próbować je realizować. Putin jest kimś, kto przypomniał nam o wadze sojuszy, które zawieramy.
Siema! Przeglądając social media, trafiłem na spot wyborczy Szymona Hołowni z zeszłych lat i zainspirował mnie on do stworzenia tego odcinka. Jesteście na kanale Kto Wygrał i w dzisiejszym odcinku przyjrzymy się wypowiedziom Szymona Hołowni, w których twierdzi, że jedyną możliwą koalicją jest ekipa Tuska oraz jak mówi coś o wdeptywaniu jednego z przywódców mocarstwa w ziemię. Zostawcie łapkę w górę oraz suba i przechodzimy do tematu. Hołownia powiedział bardzo ciekawe słowa podczas jednego ze swoich spotów wyborczych w 2020 roku.
Dość nocnych telefonów i schadzek prezydenta z panem prezesem, który musi mu powiedzieć, co ten myśli.
Słowa Szymona Hołowni wyjątkowo źle się zestarzały, biorąc pod uwagę jego ostatnie spotkanie i to jeszcze z tym złym prezesem. Ta sytuacja idealnie podkreśla jego hipokryzję. Najpierw krytykował Dudę za to, że ten spotkał się z liderem partii, z której ramienia startował, a hipokryta sam się spotkał w nocy z Kaczyńskim i w dodatku nie poinformował o tym swoich koalicjantów, co wyglądało jak zdrada ludzi, z którymi jest w rządzie. Hołownia to typowy przykład gościa, który mówi jedno, a robi drugie. Warto też przypomnieć okoliczności spotkania, ponieważ było to świeżo po tym, jak już nie dało się nic wykręcić ze sfałszowaniem wyborów, czyli oficjalnie kandydat, któremu on udzielił poparcia, przegrał. Dodatkowo w tamtym okresie pojawiały się liczne sondaże, w których koalicja traciła poparcie społeczne i przy tych wszystkich wydarzeniach on postanowił spotkać się w nocy z Kaczyńskim. No bardzo niefortunny czas sobie wybrał na spotykanie się z innymi politykami i to jeszcze z przeciwnego obozu politycznego. Oczywiście Hołownia, po tym jak cała afera wyciekła do mediów, postanowił się wypowiedzieć i mówił, że to było zwykłe spotkanie, a godzina, czyli północ, była w pełni normalna na takie schadzki, tłumacząc się późnymi godzinami pracy. Hołownia próbował zrobić idiotę z wyborców, a zrobił sam z siebie, bo chyba nikt by nie kupił takich wytłumaczeń. Twierdził, że jedyne co mógł zrobić lepiej, to wybrać miejsce spotkania, bo dom Bielana to faktycznie niezbyt dobre miejsce na takie schadzki. Ale o tym, że Hołownia jest hipokrytą, idealnie pokazuje sytuacja, która miała miejsce podczas kampanii wyborczej.
Czy w ramach tej popielcowej ascezy przeprosi pan za słowa o pasożycie, bo Sławomir Mentzen mówił wczoraj, że w Polsacie, że był zszokowany pana słowami, ale że zobaczył w panu skamlącą chihuahuę.
Ojej, naprawdę?
Natomiast co do kampanii.
Skamlącą Chihuahuę? No cóż, będzie wniosek do Komisji Etyki, no. Co zrobić? Nie można nikogo porównywać do Chihuahua, a tym bardziej skamlącej. Myślę, że pan Mentzen po prostu puszczają mu nerwy.
Nazwał Mentzena pasożytem, za co nie przeprosił. Mentzen w odpowiedzi na te słowa nazwał Hołownię skamlącą chihuahuą. No i to już nie mogło przejść obok marszałka. Uznał, że takie słowa to obraza jego majestatu i jak najszybciej złożył wniosek do Komisji Etyki o ukaranie. Swoją drogą takie nazywanie kogoś pasożytem, podczas gdy piastuje się tak szczytny urząd, jakim jest marszałek Sejmu, jest bardzo nie na miejscu. To odbiera powagę temu stanowisku, odbiera również powagi dyskusji publicznej i daje zły przykład innym ludziom. Jak to wygląda, kiedy marszałek Sejmu nazywa drugiego polityka pasożytem? W moim uznaniu bardzo słabo. Teraz przejdźmy do sprawy, jak Szymon Hołownia mówi, że jedyna możliwa koalicja do zmian to partia Tuska.
Ma pan jakieś pytanie? To ja chętnie odpowiem. Czy ma pan po prostu problem z tym?
Dlaczego z Tuskiem?
Dlatego z Tuskiem, że to jest jedyna koalicja, która jest możliwa w tym Sejmie, żeby zmieniać rzeczy, a nie iść z ludźmi, którzy muszą się rozliczyć ze złodziejstwa, tak jak PiS, albo z gośćmi, którzy siedzą na murku i sikają raz na lewo, a raz na prawo, jak Konfederacja.
Okej.
Bo siedzieć 4 lata i brać pieniądze za nic nie robienie i za mówienie, a PiS zły, a Platforma zła, to nie jest trochę w moim stylu.
Okej.
Tusk to nie jest idealny partner, natomiast to jest partner, z którym można umówić się na rzeczy i próbować je realizować. Pan dobrze wie, ile mamy punktów spornych z Platformą. Odkolesiowanie spółek, odkolesiowanie mediów, mnóstwo rzeczy, które co chwila mamy wywalane. Ale te, na które się umawiamy, muszą zostać zrealizowane. Ja szanuję pana zdanie, ma pan prawo mieć inne zdanie niż ja, ale niech mi pan powie, kto jest alternatywą. Jaka jest alternatywa?
Prawica.
Można.
Tak, prawica.
Ale która prawica?
Już robimy. PiS i Konfederacja.
PiS i Konfederacja.
Tak.
PiS, który przez 8 lat rozkradł setki milionów złotych. To jest dla pana alternatywa.
Tak.
Aha, okej, w porządku, to w takim razie mamy inne priorytety.
To jest ta alternatywa?
Pan uważa, że ja mówię głupoty, ale na koniec wyciągam do pana rękę i chcę ją panu podać, bo pana szanuję.
Nie do końca, nie do końca.
A pan się brzydzi podać mi rękę.
Bo pan Szymon jest...
Złość w panu rośnie, wie pan?
Nie, nie.
Złość, nienawiść, szydera. Ale niech pan popatrzy, ja pani też chętnie podam. Niech pan popatrzy, zamknięta postawa, nie chce pan wyciągnąć ręki. Przecież ja pana nie pobrudzę.
A po objęciu władzy Szymon Hołownia i jego ekipa stali się zwykłą przystawką i szczerze mówiąc niewiele im się udało zmienić. Jak to było, panie Hołownia? Trzecia droga, nowa jakość w polityce, bycie niezależnym. Widać już po tych wszystkich miesiącach, że cała jego gadka zjechała na plan dalszy. No cóż, rzeczywistość brutalnie zweryfikowała te obietnice. Minęło zaledwie kilka miesięcy od objęcia urzędu, a już widać jak na dłoni, że z tej trzeciej drogi została tylko nazwa. Hołownia pokazał, że nie jest żadnym niezależnym graczem, tylko zwykłym podnóżkiem Tuska. To jest po prostu żenujące, jak szybko zrezygnowali ze swojej rzekomej odrębności i stali się posłusznym narzędziem w rękach obecnej władzy. Gdzie ta odwaga, by postawić się i walczyć o to, w co wierzyli ich wyborcy, których tak podle oszukał, obiecywał realizację ich postulatów, a skończyło się tym, przed czym tak bardzo się bronił. W konsekwencji mamy ciche przyzwolenie na wszystko, co robi Tusk i brak jakichkolwiek realnych zmian, które obiecywali. Hołownia powinien zapamiętać te sformułowanie „łaska pańska na pstrym koniu jeździ” i przypominać je sobie, kiedy znów będzie na górze.
Na koniec mam dla was klasyka, w którym to nasza twarz trzeciej drogi będzie wgniatać jednego z przywódców największego mocarstwa na świecie w ziemię.
Putina wgnieciemy w ziemię. Prędzej czy później trafi tam, gdzie powinien trafić. Za kraty albo na cmentarz. Putin jest wrogiem ludzkości. Putin jest kimś, kto przypomniał nam o wadze sojuszy, które zawieramy. Putin jest kimś, kto przypomniał nam o tym, że potrzebujemy przyjaciół. Putin przypomniał nam o tym, jak blisko jest od nas do niego. I dzisiaj nie mamy żadnych wątpliwości co do tego, że trzeba wspierać Ukrainę, żeby ona mogła wygrać z tym zbrodniarzem na swoim terytorium, żebyśmy my nie musieli wygrywać z nim na swoim.
Co jeszcze? Może zaraz po Moskwie Hołownia weźmie się za Pekin? Tę jego wypowiedź skierowaną do wyborców można schować między bajki, bo każdy wie, że takie podjudzanie do konfliktu nigdy nie kończy się dobrze. A pycha zawsze kroczy przed upadkiem. O czym również mógł przekonać się przedwojenny minister spraw zagranicznych Józef Beck, który również był wielki, ale tylko gdy mówił do ludu, a jak przyszła wojna, jako pierwszy uciekał do Rumunii. A poza tym na takie słowa są paragrafy. To jest po prostu nieodpowiedzialne i niebezpieczne. Zamiast dbać o spokój i bezpieczeństwo Polaków, pan szef Sejmu rzuca takie hasła, które mogą mieć tragiczne skutki. To pokazuje kompletny brak wyobraźni i odpowiedzialności za słowa. A wy co o tym myślicie? Uważacie, że słowa Hołowni skierowane do jednego z wodzów mocarstwa są odpowiednie? I nie zapomnijcie podzielić się swoją teorią co do tego, po co Hołownia spotkał się z Kaczyńskim u Bielana. Czy to była może prowokacja PiSu, żeby zrobić burzę medialną? Czy może faktycznie szykował się spisek, tylko paparazzi popsuło szyki? Czekam na wasze komentarze. Byliście na kanale Kto Wygrał. Pamiętajcie o łapce w górę oraz subskrypcji. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!